Siemaneczko i witam was w kolejnym materiale. Działamy cały czas z Krystiana Ursusem. Tutaj widzicie, mam taki fajny polar, który zrobił Krzysztof. Dwa takie polary dla mnie i dla Pawła. Na rocznicę dwuletniej współpracy <laughs> naszej i jego. Jak on to powiedział, męki i, i bólu. <laughs> Także tutaj macie takie polary. Powiedzcie, czy byście chcieli w takich kolorach mieć na sklepie, czy ktoś był zainteresowany, no bo jeśli nie, no to bez sensu to robić. Dobra, i teraz tak, co mi się udało zrobić? No tutaj wisi, wisi sobie zbiornik na lewarku i ja sobie tutaj walczyłem z poduszką, bo zobaczcie, tutaj nie będzie tak wcale kolorowo, bo ten zbiornik przyjdzie coś takiego. I widzicie tu akurat, gdzie mocowanie kabiny przychodzi, to przychodzi zbiornik. Więc nie jest to takie proste. Ja wczoraj sobie pół dnia rysowałem tutaj w programie do wypalenia elementy. Mam dziesięć elementów, niektóre po kilka sztuk, tak samo jak i na poduszki do tyłu. Bo poduszki będą takie same. O, pewnie nie będzie nic widać, idę po lampkę. Poduszki są takie same jak u nas w Białej Perle, bo się fajnie sprawdziły. Gdzie ja mam lampkę? Tu jest lampka. Moja lampka od widza. Kurczę, bardzo fajnie działa, naprawdę. I jeszcze, jeszcze wyprała się raz w pralce, nie? I myślałem, że nie będzie działać. Podłączyłem ją, nie reagowała, ale się naładowała i jest petarda. Także wodoodporna. I to tak dosyć konkretnie. Eee, dobra, to sobie ją przywiesimy. No i poduszka będzie taka. Teraz tu mam ściśniętą trytytką na maksa, bo gdzieś tej kabiny będzie najniższe położenie, takie jak teraz. Eee, no może trochę niżej pewnie siądzie, jak to jeszcze bałwanek się ściśnie, bo ona jednak jest ciężka. Więc sobie tak mierzymy. I tutaj to mocowanie będzie inne, że ten jakby ta blacha będzie przyspawana tu, w tym miejscu. Taka węższa i później już będzie stopniowo schodzić w tamtą, żeby to było tak konstrukcyjnie jak najmocniejsze. I ten siłownik przyjdzie, siłownik przyjdzie gdzieś tutaj. No i tutaj będą dospawane blachy. Tu będzie trzeba to skrócić, obciąć. Tu jest widzę jakiś numer kabiny, więc trzeba będzie go pewnie przespawać trochę dalej. Tu będzie trzeba obciąć i wtedy zamontować tutaj do tego profilu i do tego taki długi spornik. To już mam też porysowane wszystko. No i na jedną, jak i na drugą stronę odbicie lustrzane, więc nie ma problemu. Kabina ustawiona na boki jakby. No i jeszcze tu muszę, a jeszcze zapomniałem, przecież muszę zrobić tutaj stabilizator, żeby ona nie latała na boki. Ale no to jeszcze do tego to zdążymy dojść. No i tutaj będą też takie mocowania na te cztery śruby. I poduszki tutaj przyjdą oryginalne, jakie były w Ursusie. Tutaj macie takie poduszki. Więc coś takiego. Tutaj miałem jakieś tam zapiski, różne dziwne rzeczy. Dobra. No i tutaj jeszcze mamy B M W mojej narzeczonej.
Sprzątamy je tak troszkę wewnątrz, bo będzie na sprzedaż. O, tu jeszcze lampkę zostawiłem też. No, także będzie trzeba ją umyć, ale w środku tutaj ją no trochę powiedzmy posprzątać tak gruntownie, żeby to miało ręce i nogi. Ona będzie na sprzedaż, to jest jeden sześć w benzynie, e, więc no tak z zewnątrz to nie jest nigdzie ani potłuczona, ani nic, mało przebiegu ma, nawet nie wiem teraz ile dokładnie, nie sprawdzę. Ale no jakby ktoś był zainteresowany, no to jest taki samochodzik niezniszczony. A ja się biorę tutaj za, dalej za Krystiana Ursusa. Mam przyszły chłodnice, już wam pokazuję chłodnice. Przyszły od takiego McCormicka, od którego mamy kabinę. Więc dobra, ja sobie je przeniosę i wam pokażę. Jak to otworzyć mądrze? <clears throat> Chyba obojętnie jak, bo... Dobra, otworzę i wam pokażę. No powiem wam, nie spodziewałem się, bo, bo oczywiście tutaj chłodnicę mamy od tych chłopaków, co kabinę. Więc pozdrawiamy serdecznie. I teraz i teraz sobie zobaczymy, jak to będzie pasować. Wiem, że jest za szeroka i za wysoka, ale no nie da się założyć większej chłodnicy, która będzie miała takie same wymiary jak stara, no. No nawet to jest nierealne. Dobra, rozbezpieczę to całkiem i dopiero wam pokażę, bo jest i chłodnica wody, i intercooler. Dobra, jest. Powiem wam, że chłodnica to jest olbrzymia. Po prostu to jest przegięcie, ile ona jest większa od tej. Ze trzy, ze trzy pewnie te chłodnice wejdą w tą. Naprawdę to jest masakra. Jakie to jest wielkie. Tu mamy rdzeń, ile on tu? Centymetr w tą i centymetr pewnie w tą, więc sobie tu odejmiemy dwa centymetry. Mamy sto dwadzieścia pięć, więc będziemy mieli sto pięć. sto, sto pięć. A tutaj rdzeń Będzie miał jakieś siedem centymetrów, czyli siedemdziesiąt. No to może przesadziłem, że trzy, ale, ale dwie to na pewno, bo ona jest dużo szersza. Mierzymy, mamy pięćdziesiąt osiem, a tu mamy pięćdziesiąt jeden, więc tak, więc trzeba będzie powiększyć. No i wysokość rdzenia, samego rdzenia to jest sześćdziesiąt trzy, a tu mamy sam rdzeń pięćdziesiąt pięć, więc ona wszędzie jest większa. Tutaj mamy też duży ten pojemnik na jakby na płyn. Tutaj już jest na, podejrzewam, że chłodnica przygotowana pod zbiornik zewnętrzny. Czyli tutaj będzie można zamontować z Volkswagena taki ten zbiorniczek, który no wyglądowo mi się bardzo nie podoba, ale bardzo dobrze spełnia swoją, swoje zadanie. Dobra, no i teraz intercooler. Intercooler jest też taki dosyć, widzę, masywny. Mamy też te pięćdziesiąt osiem na szerokość będzie miał. Ale wyjścia ma fajnie, bo dwa u góry i wszystko nam się zmieści pod maską. Powiem wam szczerze, że nawet jeżeli by ktoś chciał taki intercooler do ciężkiej serii, to by był fajny, bo nawet bez poszerzania maski wyciąłby tylko w masce, że widać by było te dwa aluminiowe przewody, a węże by były wszystkie i tak w środku, więc to no fajny intercooler. Mamy rdzeń siedemdziesiąt, no to nie jest jakiś może olbrzymi. Wysokość rdzenia mamy czterdzieści osiem na czterdzieści trzy. No nie jest taki wielki może, ale myślę, że już powinien spokojnie sobie poradzić na tyle, co my tu będziemy robić. Ile mamy? osiemdziesiąt, dobra. No to by było nawet tak coś w podobie do tego, co potrzebujemy. Z tym, że w dolot będzie szła yy, ssący kolektor rura setka i będziemy musieli pewnie wtedy tu obciąć albo gdzieś tutaj zrobić rozejście na większe. No bo już go poszerzyć nie możemy, więc tak to będzie trzeba zrobić raczej. Dobra. No ładny intercooler. Jeszcze by można, myślałem, zrobić dwa, zespawać ze sobą. Te intercoolery zawsze by było jeszcze więcej, nie? No, ale tak to wygląda. Ktoś już się pytał o chłodnicę tą oryginalną w komentarzu, więc jest pewnie pierwszy w kolejce, ale jest na sprzedaż, tak? No bo ono nam się tutaj nie przyda do tego. Chłodnica no jest praktycznie luks, bo Krystian ją kupował nową.
Nie wiem jaki czas temu, ale ona była prawdopodobnie nowa. Więc yy, no jest ładna chłodnica, czyściutka. Jakoś te lamelki niepogięte, więc jest na sprzedaż. Dobra. A ja się teraz biorę, muszę płyn spuścić, ściągnąć tamtą chłodnicę, no i przymierzać tą krowę, nie? Tutaj mamy to ścięcie, mam nadzieję, że to mi wejdzie tutaj w, w ten spornik. Marne szanse są, ale mam nadzieję, że tak będzie. Dobra, pozbyłem się tego tutaj ustrojstwa, dziadostwa, tak to niektórzy nas nazywają. Choć ja myślę, że to jest ogólnie dobra sprawa, tylko konstrukcyjnie jest to źle zamontowane na ciągniku. No bo tutaj te tulejki, zobaczcie, to się wszystko zluzowało. To nie powinno być na takich kołkach, to powinno być przykręcane śrubami tak, a jak już jest w ten sposób, to na przykład powinien być tu tak odlew zrobiony i na przykład przefrezowany, żeby ten element na ciasno wchodził w tutaj w to i wtedy przykręcony, żeby nie miał prawa się tu ruszać. No bo to, to co jest tu wymyślone, no to jest akurat masakra, no to to im nie poszło. Dobra, mamy chłodnicę tak przystawioną. Chłodnicę dużą założyć to zawsze coś z maską się wymyśli, ale jest zawsze jeden problem, czyli problem wentylatora. Wentylatora nie można założyć większego, ponieważ pompa wody jest niżej. I teraz tu zrobiłem czerwoną kreskę, to jest środek chłodnicy. Na tej wysokości musiałby być wentylator, żeby mógł mieć te pięćdziesiąt trzy rozpiętość tych yy, tutaj swoich skrzydeł. Dlatego już będę to przerabiał, ale nie będę przerabiał tego tak jak w C trzysta pięćdziesiąt, że pompę będę przenosił, tylko myślę, do tych tutaj w głowicy mamy cztery takie otwory. Dwa z tej strony, dwa z tej. Myślę do tego zrobić taki stelaż i wentylator zamontować na tym kolejnym pojedynczym pasku oddzielnie od pompy. Yy, jakiś napinacz trzeba będzie wymyśleć, no to się coś tam się ogarnie. Ale ja tak bym to yy, widział. Albo napinać wentylatorem, chociaż napinanie wentylatorem to nie będzie dobre, bo jak zrobimy jakąś obudowę dosyć precyzyjną, to już to nie przejdzie. Dobra, kopci się jeszcze. Mocowanie pospawane, poczekam aż ostygnie, trochę przyszlifuję z tej strony, żeby tam o chłodnicę nie uderzało, bo możliwe, że będzie uderzać. Dobra. No i się przykręci i zobaczymy, jak to leży. No i tak jak mówiłem, ten wentylator będzie mocowany tu i tu. Będzie trzeba dać yy, i tyle. Wtedy łożysko z takim kółkiem i będzie po prostu napęd z tego paska. Mam nadzieję, że uciągnie wentylator. Powinien chyba dać radę. Jak będzie tak opięty, nie tak jak tu, tylko po całości, to też powinno być dużo lepiej. Więc powinien ogarnąć taki pasek.
No i tyle w sumie, nie? Na razie, na tą chwilę. Serwa się pozbyłem, także tutaj jeszcze ten wąs też przychodzi inny, bo musi być krótszy. Ale to wszystko od mister Miśka mamy taki zestawik, nam przyśle. A, i okazało się, że Orbitrol tutaj z Szymonem wysłałem mu dane, on go sprawdził, to jest Orbitrol, który ma dwieście dwadzieścia wydajności, więc do tego siłownika będzie trochę za mocny. I tutaj ma takie, jak to mówił Szymon, sterowanie L S-owe, czyli po prostu to jest taki sygnał do pompy lub zaworu, który zmienia wydatek pompy. Jak są pompy z-, ze zmiennym wydatkiem lub zawór jakiś priorytetowy, który steruje przepływem, to jak kręcimy powoli kierownicą, to po prostu idzie mała wydajność oleju. To jest potrzebne, jak na przykład mamy z jednej pompy zasilany cały ciągnik, więc po prostu nie zabiera do reszty, e, tak dużo oleju, tylko zabiera tyle, ile w danym momencie potrzebuje. Jak kręcimy szybko kierownicą, no to wtedy on zabierze więcej z wydajności takiej dużej jednej pompy. Tutaj mamy osobną pompę do wspomagania, więc, y, to nam nie będzie potrzebne, trzeba to zaślepić. E, I zobaczymy, jak to się sprawdzi, ale jakby ktoś na przykład był chętny na kupno takiego, y, Orbitrola, to może byśmy nawet byli w stanie kupi-, sprzedać, bo jak sprawdzałem, ten Orbitrol bardzo jest drogi, e, a może komuś by się przydał, bo na przykład się uszkodził w ciągniku czy coś, więc, y, można by go sprzedać. Y, widziałem, że ceny nawet trzy tysiące siedemset potrafi kosztować taki Orbitrol, więc na przykład za takie trzy tysiące, jakby ktoś chciał, czy nawet za dwa i pół, y, kupić taki Orbitrol do siebie, no to byśmy go pewnie z chęcią sprzedali, żeby kupić zwykły taki, jak tu wystarczy, i wtedy byśmy mieli problem, y, rozwiązany, nie? Chociaż zobaczymy jeszcze. Założymy to tak jak teraz i jak to się będzie sprawdzać. Bo też będą duże koła, żeby się nie okazało, że nie będzie chciał ciągnik skręcać, nie? Na tym oryginalnym siłowniku, ale myślę, że raczej tego problemu nie będzie. Więc w razie co, no to jakby ktoś był chętny na taki Orbitrol z takiego tu McCormicka X T X, y, dwieście dwadzieścia ma tej wydajności, jakby tyle oleju on podaje na, e, na siłownik, właśnie z tym sterowaniem L S-owym. Jakby był, y, w Bizonie taki, to by było łatwiej to wszystko zrobić. No ale trudno, już jest jak jest. Więc jest taki Orbitrol, jakby ktoś był tam chętny w razie, no to jakbyśmy go sprzedali za dobre pieniądze, no to mamy wtedy kasę, to znaczy Krystian ma, żeby po prostu budować dalej ten, y, projekt, nie? Bo no wiadomo, tutaj pochłania. Wentylator przyjdzie taki sam jak w Bizonie, identyczny. Jak przyjdzie, to pokażę jeszcze raz numery, jakie on ma. Udało się trafić też tanio na Allegro, bo tu gdzieś tam Zobaczymy też jeszcze jaki przyjdzie. Nie jest drogi, a jest naprawdę fajny. Do Bizona to pasuje idealnie. Tutaj no będzie trzeba to przerobić tak czy tak, yy, więc to i tak nic tu nie zmienia, bo ta chłodnica wychodzi wyżej, więc yy, tu i tak trzeba to przerobić. No, więc yy, wentylator będzie duży, nie? No dobra, ja się biorę, co? Yy, poczekam aż to ostygnie, wyszlifuję, przykręcę chłodnicę i będę domierzał przewody, bo tam mają, tam ta chłodnica ma bardzo duże wyjścia, więc musimy tu dobrać takie silikony, żeby po prostu nie zwężać tego. No tu w Ursusie to są malutkie te kruciaki, takie bym powiedział. A tutaj sobie damy większe, więc powinno być ok. Tu wyjścia są dosyć duże, a tu się wąż, przewód zmniejsza, nie? Więc myślę, że powinno to grać, jak damy tam większe, a tu mniejsze, to też powinno to działać. No wiadomo, duża chłodnica to duża chłodnica, więc to jest tutaj ważne. No dobra, teraz ta turbina dopiero widać fajnie bez tej chłodnicy, jak ona tutaj wygląda. No jest bardzo duża. Mam nadzieję, że zrobi robotę. Ale no to musimy wszystko zmontować i się przejechać. Także czekam za wypaleniem tych elementów yy, do powieszenia kabiny. Teraz zamontuję tą chłodnicę, pomierzę przewody, będę czekał za wentylatorem, za przewodami, żeby móc tu działać dalej, nie? Zobaczymy. Na razie kolektor ssący zostawię ten, oryginalny, bo średnice mi tu pasują co do intercoolera, więc na razie go sobie zostawię. Bo i z turbo i w ssącym jest takie wyjście, więc tylko sobie przewody pokupuję. Tutaj to zmontuję, będzie bardzo łatwo zmontować, nie? I na razie tak zostawimy. Sprawdzimy, jak to wstaje, jak to chodzi i wtedy pomyślimy o większym kolektorze, który rura jest tam. Zmienimy na większy, nie zmieniając żadnych innych ustawień i zobaczymy, czy on pomoże, czy pogorszy sprawę, nie? Także to taka, taki tutaj temat. Dobra, wymyśliłem coś takiego, kolanek trochę silikonów. Uspawałem takie przejście z pięćdziesiąt z zewnątrz na sześćdziesiąt i będzie mi tu pasować ładnie tutaj i tu, bo chodziło mi o to też, żeby na sztywno i zrobię tu mocowanie pod tą śrubę, żeby przykręcić i żeby przeszło tam, żeby tu się dało pasek przełożyć. No i żeby w miarę sztywno, a silikony krótkie, takie proste, to sobie kupię. A kombinować coś z kolankami to nie ma co. Pospawam to, no mam nadzieję, że się w miarę szczelnie udało. Jeszcze muszę wspawać tutaj wtedy w, ten, w to kolanko króciec, taki jak był tutaj. Nie?
Więc to. I wtedy zrobię górę, chociaż nad górą to się zastanawiam, czy nie zrobić od nowa tej pokrywki i dać od razu taką średnicę, jak jest tam. I wtedy by może to tak było trochę lepiej, bo ona wiadomo, pompa pompuje, zaciąga tu dołem, a później tu głowicą wywala. Więc tu jest dosyć duże to szerokie to wejście, bo żeby tego nie dławić przepływu, to by można dać tutaj szerokie wejście tu. I myślę, że to by miało jakiś sens. No i trzeba będzie to tak zrobić, jak przyjdzie wentylator, to żeby nie przeszkadzało do wentylatora, który będzie wyżej, nie? Więc by musiało być prosto tak do góry i dopiero tak jakby pro, prosto do góry i dopiero wchodzić tak, żeby nie szła po skosie ten przewód, tylko prosto, nie? A tymi od dolotów, rurami wszystkimi będzie trzeba przejść tu. No i do tego, do tej chłodnicy musi być zbiorniczek taki coś jest jak w Volkswagenach, żeby był układ taki ciśnieniowy, bo ta chłodnica nie ma korka, więc to będzie trzeba też rozkminić, bo ten zbiorniczek powinien być wyżej niż chłodnica, więc to też nie będzie proste tu gdzieś upchnąć, nie? Ale no to, to się jeszcze zobaczy. No i alternator też już coś spróbujemy dobrać. Mam tu znajomego, to mi coś podwiezie na, na przymiarkę, więc sobie zobaczymy. No i tyle. To ja sobie tutaj to sobie stygnie. Sprawdzę sobie chyba szczelność najpierw tych połączeń i dopiero później wywiercę i wspawam sobie taki króciec, żeby mi pasował. No takiej średnicy jak tam. I jeszcze zastanawiam się, co z nagrzewnicą, bo tu są przewody od nagrzewnicy i się tak zastanawiam, czy nie wystarczyłoby podpiąć jednego przewodu tutaj, a drugiego podpiąć tu, bo tu mamy jakby mały obieg i idzie tędy, bo zaciąga sobie stąd tym przewodem, no i później pompa pcha w głowicę i wraca sobie tutaj. I teraz pytanie, czy jeżeli tu się wepnę, to czy nie będzie miała pompa za ciężko, żeby podać do góry i ściągnąć na dół ten płyn i żeby ten obieg mały działał, czy najlepiej by było wstawić sobie na przykład tu trójnik i to wstawić tam dalej gdzieś, nie? Żeby był ten, ale spróbujemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jakby się tu może wpięło, no by było najprościej te przewody tutaj, nawet długością by starczyły, tylko je tu wpiąć i, i tyle, nie? To by było takie najmądrzejsze. Tu też tak to wychodzi, zobaczymy. Fajnie by było tymi przewodami gdzieś przejść tam, ale myślę, że raczej one będą musiały tu z, po zewnętrznej stronie zbiornika iść. No trudno, no wszystkiego się nie da idealnie spasować. Więc to y, oryginalny zbiornik tutaj mam y, do wspomagania. Dobra, ktoś dzwoni, muszę odebrać. Dobra.
Jest zrobione, szczelność sprawdzona, uchwyt przyspawany. Tu jest natknięte, tylko muszę ten silikon trochę mniejszy zamówić, bo jest za luźny. No tutaj ten y, pasuje, ale jest y, niebieski i tak trzeba będzie czarny zamówić na pewno. No ale mniejsza z tym, no jest. I teraz tutaj mam zaznaczone. Białym trzeba wywiercić otwór. I taką rureczkę dotoczyłem. Trzeba będzie tu wspawać i, i ładnie podpiąć wtedy ten przewód. I będzie ok. No, także ta rurka tak wygląda. Tam się pasek przełoży. Jest szczelina nad kołem pasowym, więc o to mi chodziło, żeby to się tu pomieściło, ale żeby było też później dobrze cokolwiek zrobić. No, także to jest dół. Jeszcze tylko tam wywiercę i to wspawam już na gotowo. Tylko niech ostygnie, bo przyspawałem ten uchwyt. No i trzeba zrobić górę. Że chyba zrobię tak, jak mówiłem od razu, że ten termostat się tą górę wyrzuci i się dotoczy coś samemu yy, fajnego, żeby pasowało bezpośrednio nam tam do góry. Myślę, że się kolanko wspawa i wtedy yy, tak po skosie się da, żeby tam już poszedł prosty, a tu tylko u góry dziewięćdziesiąt stopni. I to wszystko. Dobra. Mamy gadżety, trochę gadżetów. Dwa zbiorniczki. No. Są zbiorniczki, chyba Renault Master, no a to to chyba myślę każdy wie. To jest jakiś Volkswagen. Nawet mamy czujnik, więc to jest fajne. No i mamy alternator. Yy, mi zależało, żeby miał właśnie takie mocowanie. To tam sobie mogę wtedy zdystansować podkładkami lewo, prawo. No i tutaj sobie zaraz zamontujemy yy, ten jakieś koło. Zobaczymy, czy od Bizona będzie pasować. Tam na pasek. I zaraz to będę tutaj montował. Także Tomkowi dziękuję bardzo, że mi przywiózł. Więc działam. Tutaj już sobie to pospawałem. Czekam, aż ostygnie i idę w tokarkę i będę robił właśnie tą górę do, do termostatu, więc sobie złapię na razie za tą rurkę, dlatego ją spawałem. Gdzie niegdzie lepiej się pospawało, to najlepiej jakby się obracał taki element, to by pospawał pięknie, ale... No ale to pół biedy. Yy, wsadzimy w rurkę, stoczę sobie tutaj te narożniki, żebym mógł sobie uchwytem ładnie za to złapać. Yy, I wtedy sobie tutaj ten spaw przetoczę, żeby to jakoś ładnie wyglądało. No i później będzie trzeba roztoczyć w środku na tak jak jest termostat i po prostu tam tak schodzić powoli do średnicy tej rurki, żeby to jakoś się tam ładnie wpasowało. Dobra. Działam, ja skręcam ten alternator, przymierzam go tutaj, zobaczymy, co będzie wychodzić i kombinuję dalej. Dobra. I mam dorobione. Na razie na prosto.
Kurę. Ładnie, łagodne zejście. Tak było w oryginalnym, już na taką dużą rurę. No średnica jest trochę różnica, nie? Więc teraz sobie to przyłapać. I do tego musimy przyspawać kolanko. A tu możecie zobaczyć, był Krystian, przywiózł rurę. Na razie taką od Scanii typową, żeby po prostu przykręcić i nie waliło nam w kabinę, jak będziemy jeździć. No, no to się udało taką rurę znaleźć. Jest i teraz się tam kolanko dobierze i się ten yy, tutaj wyceluje w tą rurkę. Dobra, i jest przykręcone. Teraz trzeba kolanko do tego dospawać w tamtą stronę, bo tam to szło tak albo tak, to nie pasowało. Jak tu przyjdzie wentylator, to musi iść prosto tak i dopiero tak. No i tu taką rurę od Scanii udało się dorwać. Nie będzie już walić po kabinie spalinami, więc dobra. Ja robię to, robię tą rurkę. Rurkę kawałek z kolankiem, dwa silikony tu i tam i biorę się za alternator. I myślę, że jak zrobię dzisiaj jeszcze kółko do alternatora, wytoczę, no to już będzie co w stanie jestem dzisiaj zrobić. Mamy coś takiego, intercooler mniej więcej tak będzie musiał być. Gdzieś na takiej wysokości, żeby tymi rurami powychodzić. Alternator zamontowany, kółko od Bizona przerobione. To stoczone co było, wciśnięte tutaj na ciasno. Tylko jeszcze zostało dorobić napinacz i będzie grać. Tutaj rurka dorobiona. Także silikony ten akurat jest za duży tutaj. Tam by trzeba kupić dłuższy i trzeba będzie to poskręcać i tak to będzie mniej więcej yy, wyglądać tutaj sobie. Więc no to na dzisiaj myślę, że koniec, już jest po dwudziestej drugiej grubo. Yy, więc sobie skończę. Yy, intercooler na razie tak przyłożyłem, żeby sobie tutaj podomierzać rurki, może coś się uda. Może Robert coś, Agrosaf, pozdrawiam serdecznie, też tu jesteśmy w kontakcie, więc y, powiedział, że może coś poszuka y, u siebie y, z rurek, mówi, że ma dużo gotowych jakichś powyginanych, więc y, może coś tu dopasujemy na razie na testy takiego używanego. Może coś tu fajnie spasuje, więc y, na to liczę. No i będziemy sobie testować, jak już wszystko się pomontuje, nie? No jeszcze najgorszym tutaj będzie no zrobić ten napinacz i ten zbiorniczek jakoś zamontować. No i najgorsze to będzie ten wentylator tutaj ustawić. No zobaczymy. Zobaczę, może bym obudowę od znalazł od Bizona. Nie wiem, jaka szeroka jest, muszę wejść na Bizonka i pomierzyć obudowę wentylatora, bo ona pasowała średnicą. To by było najprościej. A nie wiem, czy nie będzie jakby za, za gruba. No ale to się zobaczy. Dobra, ściągam ten intercooler, żeby mu się nic nie stało i Na dzisiaj to tyle.